Co wielkie jest w człowieku, to że jest on mostem, a nie celem. Co miał na myśli autor tych słów, Friedrich Nietzsche, jeden z najbardziej radykalnych i wciąż niezwykle wpływowych filozofów przełomu wieków? Co to znaczy być mostem? To pytanie prowadzi nas wprost do serca jednej z jego najsłynniejszych, ale i najbardziej kontrowersyjnych koncepcji, czyli do idei nadczłowieka, znanego też jako Übermensch. Słowo, które elektryzuje, fascynuje, ale też budzi lęk i często kojarzy się w sposób zupełnie wypaczony. W dzisiejszym odcinku postaramy się rozwikłać tę zagadkę. Chcę Wam przybliżyć, czym naprawdę jest nadczłowiek w myśli Nietzschego. Zobaczymy, dlaczego w ogóle ta idea się pojawiła, jaki jest jej kontekst, jakie niesie ze sobą znaczenie, ale też, co niezwykle ważne, jakie pułapki interpretacyjne i historyczne nadużycia są z nią związane. Przyjrzymy się bliżej temu bezkompromisowemu myślicielowi, który nie bał się kwestionować absolutnie wszystkiego, od moralności po samego Boga, i którego idee do dziś rezonują z niesamowitą siłą. Aby zrozumieć, dlaczego Nietzsche w ogóle poczuł potrzebę wprowadzenia tak radykalnej i wymagającej idei jak nadczłowiek, musimy najpierw zanurzyć się w jego diagnozę czasów, w których żył. Diagnozę głębokiego kryzysu zachodniej cywilizacji. Ale w samym sercu tej diagnozy leży jedno z jego najsłynniejszych, najbardziej cytowanych, ale też często najbardziej banalizowanych stwierdzeń. Gott ist tot, czyli Bóg umarł. Co Nietzsche miał przez to na myśli? Czy ten syn luterańskiego pastora nagle ogłaszał po prostu swój osobisty ateizm? Nie. To było coś znacznie głębszego i o wiele bardziej doniosłego. To była przede wszystkim diagnoza kulturowa. Nietzsche obserwował i stwierdzał, że Bóg, rozumiany nie tylko jako postać religijna, ale jako symbol całego systemu wartości judeo-chrześcijańskich i platońskich, jako najwyższy gwarant obiektywnego sensu, moralności i prawdy, który przez wieki stanowił niewzruszony fundament cywilizacji Zachodu, utracił swoją realną, życiodajną moc w ludzkich sercach i umysłach. Ten fundament po prostu zaczął się kruszyć, murszeć od środka.
Ludzie mogli wciąż chodzić do kościołów, używać religijnego języka, ale ich życie i motywacje, ich sposób patrzenia na świat coraz mniej opierał się na tym transcendentnym, absolutnym punkcie odniesienia. Ta gwiazda polarna, która przez stulecia nadawała sens, kierunek i znaczenie, zaczęła gasnąć na kulturowym firmamencie. Moralny kompas, który przez wieki w sposób oczywisty wskazywał, co dobre, a co złe, zwyczajnie się rozmagnetyzował. A co się dzieje, gdy runie fundament, na którym zbudowany był cały gmach sensu ludzkiej egzystencji? Co wypełnia powstałą pustkę? Według Nietzschego bezpośrednią i niezwykle groźną konsekwencją śmierci Boga jest nihilizm. Nihilizm to filozoficzne trzęsienie ziemi. To stan, w którym najwyższe wartości tracą swoją wartość. To dojmujące poczucie, że świat nie ma żadnego wbudowanego, obiektywnego sensu, żadnego celu, żadnej uniwersalnej prawdy czy moralności. Wszystko staje się względne, płynne, a w ostatecznym rozrachunku być może obojętne. Pytania takie jak po co żyć, po co się starać, czy cokolwiek ma naprawdę znaczenie, zaczynają wybrzmiewać z nową, niepokojącą siłą. Nietzsche widział w nihilizmie ogromne niebezpieczeństwo. Ludzkość, pozbawiona dawnych drogowskazów, mogła pogrążyć się w rozpaczy, apatii, w stanie całkowitego paraliżu woli. To byłby nihilizm pasywny. Mogła też, co wydawało mu się równie prawdopodobne, uciec w gorączkowe poszukiwanie płytkich rozrywek, powierzchownych przyjemności i materialnego komfortu, byle tylko zagłuszyć tę przerażającą egzystencjalną pustkę. I właśnie ta druga ścieżka ucieczki przed nihilizmem prowadzi nas do postaci, którą Nietzsche z niemal namacalnym przerażeniem i odrazą opisuje w swoim arcydziele Also sprach Zaratustra, czyli Tako rzecze Zaratustra. Tą postacią jest ostatni człowiek, po niemiecku der letzte Mensch.
Ostatni człowiek to antyideał. To dokładne, karykaturalne przeciwieństwo nadczłowieka. To symbol tego, czym ludzkość może się stać, jeśli podda się pokusie nihilizmu i wybierze drogę najmniejszego oporu, drogę uśrednienia i samozadowolenia. Kim jest ostatni człowiek? To istota, która pragnie tylko i wyłącznie komfortu, bezpieczeństwa, dobrego zdrowia i jak najdłuższego, pozbawionego wstrząsów życia. To nic innego jak zwykły rurkowiec, który, cytując klasyka, tylko je i sra. Unika wszelkiego ryzyka, wszelkiego cierpienia, wszelkiej wielkości, pasji i ambicji. Gardzi tym, co jest trudne, niebezpieczne i wymaga wysiłku. Celem ostatniego człowieka jest znalezienie i utrzymanie małego szczęścia na dzień i małego szczęścia na noc. Wszyscy są równi w swojej przeciętności, w swoim płytkim zadowoleniu, w swoim unikaniu jakichkolwiek wyzwań, które mogłyby zakłócić ich spokój. Tutaj cytat. Myśmy szczęście wynaleźli, mówią ostatni ludzie i mrużą porozumiewawczo oczy, przekonani o swojej mądrości. Co najgorsze, gdy Zaratustra, prorok nadczłowieka, opisuje tę postać tłumowi na rynku, mając nadzieję wstrząsnąć nim i obudzić w nich wstręt, oni reagują entuzjazmem. Krzyczą: daj nam tego ostatniego człowieka, o Zaratustro. Uczyń nas tymi ostatnimi ludźmi. Chcą tej miałkiej, bezpiecznej i pozbawionej głębi egzystencji. Dla Nietzschego ostatni człowiek to symbol ostatecznego upadku i degeneracji ludzkiego ducha. To kapitulacja przed wielkim wyzwaniem nadania sensu własnemu życiu w świecie pozbawionym dawnych gwarancji. To jest właśnie ten stan duchowej karłowatości, od którego ludzkość według Nietzschego musi za wszelką cenę odejść, jeśli nie chce zastygnąć w martwym punkcie. To jest to mroczne tło, ta ponura możliwość, na której tle pojawia się wezwanie do czegoś, wezwanie do czegoś radykalnie innego, do czegoś większego. I tym czymś innym, tą odważną odpowiedzią na kryzys nihilizmu i pogardzaną alternatywą dla ostatniego człowieka ma być właśnie nadczłowiek.
No dobrze, skoro rozumiemy już mroczne tło, diagnozę śmierci Boga, widmo nihilizmu i odstręczający obraz ostatniego człowieka, na którym Nietzsche maluje swoją wizję, czas wreszcie przyjrzeć się bliżej samemu portretowi. A więc kim lub czym jest ten słynny, budzący tyle emocji nadczłowiek, a po niemiecku Übermensch. Zanim jednak zaczniemy wymieniać jego cechy, musimy zrobić jedną, ale absolutnie najważniejszą rzecz, o której nigdy nie wolno zapominać, dyskutując o Nietzschem i ogólnie o całej idei nadczłowieka. Muszę z całą mocą odrzucić i zdemaskować jego najbardziej toksyczne i historycznie katastrofalne odczytania. Powtórzę i będę powtarzał to do znudzenia, bo to kluczowe. Nadczłowiek Nietzschego nie ma nic wspólnego z nazistowską ideą rasy panów. To nie jest koncepcja biologiczna, rasowa ani polityczna, która miałaby usprawiedliwiać dominację jakiejkolwiek grupy nad innymi. To upiorne zniekształcenie, za które w dużej mierze odpowiada propaganda trzeciej Rzeszy, a także niestety świadome manipulacje i fałszerstwa dokonane przez siostrę filozofa Elisabeth Förster Nietzsche, zagorzałą zwolenniczkę Hitlera, która dopasowała spuściznę brata do potrzeb nowej, na tamte czasy zbrodniczej ideologii. Sam Nietzsche, który był krytykiem po pierwsze prymitywnego nacjonalizmu, po drugie rasizmu, antysemityzmu oraz, co najciekawsze, swojego własnego narodu, czyli Niemców, z pewnością byłby przerażony takim wykorzystaniem jego myśli. Zawsze, gdy mówimy o nadczłowieku, musimy pamiętać, że Nietzsche myśli o wymiarze duchowym, psychologicznym oraz egzystencjalnym jednostki, o jej wewnętrznym potencjale do wzrostu i transformacji, a nie o jakiejkolwiek biologicznej czy rasowej hierarchii. A więc tak, mając to fundamentalne zastrzeżenie za sobą, spróbujmy wreszcie opisać, czym nadczłowiek jest w filozofii Nietzschego. Po pierwsze, jest to cel, ideał, a nie zrealizowany stan. Nadczłowiek nie jest typem człowieka, który już istnieje i którego można by wskazać palcem. Jest on raczej symbolem najwyższego potencjału, jaki drzemie w ludzkiej naturze. Celem, ku któremu ludzkość, a przynajmniej jej najbardziej twórcze jednostki, powinny dążyć. Jest jak odległy szczyt, który wyznacza kierunek wspinaczki. Pamiętacie metaforę człowieka jako mostu rozpiętego nad przepaścią?
Nadczłowiek jest właśnie tym, co znajduje się na drugim brzegu tego mostu. Celem tej niebezpiecznej, ale koniecznej przeprawy przez samego siebie. Po drugie, i jest to absolutnie kluczowe, jego istotą jest nieustanne samoprzezwyciężanie. To jest jądro tej koncepcji, jej serce bijące w rytmie ciągłej walki i transformacji. Nadczłowiek to nie ktoś, kto osiągnął jakiś ostateczny stan doskonałości. To ten, kto jest w permanentnym procesie przezwyciężania. Czego? Swoich słabości, swoich lęków, swoich ograniczeń, swojego lenistwa duchowego, swojego przywiązania do komfortu, ale i bezpieczeństwa, a także swoich zastanych przekonań, swoich starych wartości, a nawet swojego wczorajszego ja. To dynamiczny, niekończący się proces stawania się, ciągłego wychodzenia poza siebie, rzeźbienia własnej istoty, niczym artysta rzeźbi swoje dzieło. Jest to walka i zwycięstwo, ale w głównej mierze odnoszone przede wszystkim wewnątrz siebie. I po trzecie, nadczłowiek jest twórcą wartości. W świecie po śmierci Boga, w świecie, który utracił zewnętrzne, transcendentne źródło moralności i sensu, nadczłowiek nie popada w rozpacz ani nie szuka gorączkowo nowych autorytetów, które by mu powiedziały, jak żyć. Wręcz przeciwnie, on sam bierze na siebie heroiczną odwagę i odpowiedzialność do tworzenia nowych wartości. Jakich? Po pierwsze, wartości zakorzenionych w ziemi. Wartości, które afirmują życie tu i teraz, w całej jego pełni, z jego radościami i trudami. Wartości, które mówią tak naszej doczesnej egzystencji, zamiast pokładać całą nadzieję w jakimś hipotetycznym lepszym świecie po śmierci. Jest to akt najwyższej wolności, kreatywności i odpowiedzialności. Po czwarte, w pełni urzeczywistnia on wolę mocy. Po niemiecku Wille zur Macht. Uwaga! Kolejna trudna i często źle rozumiana koncepcja. Wola mocy u Nietzschego to nie jest prosta, prymitywna żądza panowania nad innymi ludźmi czy zdobywania politycznej władzy. Choć może się i tak czasem przejawiać w sposób zdegradowany, jest to raczej fundamentalny kosmiczny pęd, który zdaniem Nietzschego leży u podstaw wszelkiego życia i całej rzeczywistości. Pęd do wzrostu, do ekspansji, do przezwyciężania oporu, do wyładowania swojej siły, do osiągania mistrzostwa i maksymalizacji własnego potencjału.
Nadczłowiek nie neguje w sobie tej potężnej siły, ale też nie pozwala jej działać w sposób chaotyczny czy destrukcyjny. On ją świadomie opanowuje, kształtuje i kieruje przede wszystkim do wewnątrz, ku panowaniu nad sobą, ku samodoskonaleniu, ku twórczości, ku ustanawianiu nowych, afirmujących życie wartości. To wola mocy jako siła kreatywna i samotransformująca. Po piąte, charakteryzuje go postawa amor fati, czyli miłości losu. To jedna z najbardziej radykalnych i wymagających postaw, jaką proponuje Nietzsche, a którą to zapożyczył od stoików. Oznacza ona bezwarunkową akceptację i afirmację absolutnie wszystkiego, co przynosi nam życie i los. Oznacza kochać swój los, przyjmować z otwartymi ramionami zarówno radość, jak i cierpienie, sukces i porażkę, zdrowie i chorobę, szczęśliwy traf i bolesną konieczność, uznając je wszystkie za niezbędne, nieodłączne elementy naszej ludzkiej egzystencji. Żadnego żalu, żadnych pretensji do świata, żadnego gdyby tylko, żadnego pragnienia, by coś w przyszłości lub teraźniejszości było inaczej. To powiedzenie ostatecznego, radosnego tak życiu takiemu, jakie jest. Słynna, choć trudna do interpretacji myśl o wiecznym powrocie wszystkich rzeczy jest tu jakby ostatecznym sprawdzianem tej postawy. Proste pytanie, czy pokochałbyś swoje życie tak bardzo, by chcieć je przeżywać w nieskończoność? Dokładnie tak samo, z każdą jego sekundą, z każdym detalem, każdą ekstazą i każdą agonią? Odpowiedź nadczłowieka, który kocha swój los, brzmi: tak, chcę tego jeszcze raz i na zawsze. I wreszcie po szóste, nadczłowiek dokonuje przewartościowania wszystkich wartości. Po niemiecku Umwertung aller Werte. To jest wielki, rewolucyjny projekt filozoficzny i egzystencjalny nadczłowieka. Logiczna konsekwencja poprzednich punktów. Skoro stare wartości, zwłaszcza te wywodzące się z moralności judeo-chrześcijańskiej, którą Nietzsche ostro krytykował jako moralność niewolników, zrodzoną z resentymentu słabych wobec silnych i jego zdaniem wrogą życiu w jego pełni, skoro te rzeczy okazały się niewystarczające, fałszywe lub, tak jak on sam uważał, wręcz szkodliwe dla rozwoju ludzkości, To nadczłowiek podejmuje się tytanicznego zadania ich krytycznej oceny, odrzucenia i zastąpienia nowymi. Odrzuca wartości oparte na słabości, litości, rozumianej jako współczucie dla upadku, negacji ciała i instynktów, a na ich miejsce ustanawia nową hierarchię wartości, taką, która afirmuje siłę, rozumianą jako panowanie nad sobą i twórczą moc, zdrowie, piękno, radość, dumę, wolę mocy, czyli wszystko to, co w jego rozumieniu służy życiu, wzmacnia je, uszlachetnia i podnosi na wyższy poziom. Widzimy więc, że nadczłowiek w oryginalnym zamyśle Nietzschego to niezwykle złożony, dynamiczny i wymagający ideał istoty ludzkiej. To nie jest żaden biologiczny mutant ani polityczny tyran. To raczej symbol człowieka, który poprzez heroiczny, nieustanny wysiłek samoprzezwyciężania, przez odwagę twórczego ustanawiania wartości i przez głęboką miłość do swojego losu przekracza ograniczenia obecnego, arcyludzkiego człowieka i samodzielnie nadaje wyższy i najwyższy sens swojemu ziemskiemu istnieniu. Skoro mamy już zarysowany ten złożony i wymagający ideał nadczłowieka, pojawia się naturalne pytanie, gdzie w pismach samego Nietzschego powinniśmy szukać jego najpełniejszego obrazu? Gdzie ta idea wybrzmiewa najmocniej i co równie ważne, jakie problemy i kontrowersje się z nią wiążą? Głównym i niezastąpionym źródłem jest bez wątpienia najbardziej znane, choć może i najtrudniejsze w bezpośrednim odbiorze dzieło Nietzschego, czyli Tako rzecze Zaratustra, książka dla wszystkich i dla nikogo. Podtytuł jest tu bardzo znaczący. To nie jest typowy traktat filozoficzny, który krok po kroku za pomocą logicznych argumentów i precyzyjnych definicji wykłada jakąś doktrynę. Zaratustra to dzieło na wskroś poetyckie, alegoryczne, momentami wręcz profetyczne. Jest napisany podniosłym, stylistycznym językiem. Pełne jest metafor, przypowieści, zagadkowych mów i postaci o głębokim znaczeniu. Tytułowy Zaratustra, wzorowany na starożytnym perskim proroku, schodzi tu ze swojej górskiej samotni, by głosić ludziom nową, trudną naukę. Właśnie, naukę o konieczności przezwyciężenia obecnego człowieka i dążenia ku nadczłowiekowi.
To wokół tej idei jako centralnego punktu i celu koncentruje się cała narracja i myśl tej wyjątkowej, fascynującej książki. Warto przy tym zaznaczyć, co często bywa mylone, że sam Zaratustra nie jest przedstawiony jako nadczłowiek. Jest raczej nauczycielem, prorokiem, prekursorem, tym, który przygotowuje jego nadejście i wzywa do niego ludzkość. Oczywiście idee ściśle związane z koncepcją nadczłowieka, takie jak samoprzezwyciężanie, radykalna krytyka tradycyjnej moralności, wola mocy, konieczność tworzenia nowych wartości w świecie po śmierci Boga, pojawiają się i są rozwijane także w innych, bardziej analitycznych i aforystycznych dziełach Nietzschego. Warto tu wymienić przede wszystkim Poza dobrem i złem oraz Z genealogii moralności. Tam znajdziemy bardziej systematyczne argumenty i krytyki, ale to właśnie w Zaratustrze idea nadczłowieka zyskuje swój najbardziej plastyczny, sugestywny, symboliczny i inspirujący, choć jednocześnie, trzeba to przyznać, najbardziej wieloznaczny i otwarty na interpretację wyraz. I właśnie ta wieloznaczność w połączeniu z niewątpliwym radykalizmem samej koncepcji sprawia, że idea nadczłowieka od samego początku była i pozostaje niezwykle kontrowersyjna oraz obarczona poważnymi trudnościami interpretacyjnymi, jak i historycznymi obciążeniami. Spróbujmy wskazać te najważniejsze punkty zapalne. Po pierwsze, zarzut fundamentalnego elitaryzmu, czy, czyli czy idea nadczłowieka nie jest w swej istocie głęboko antydemokratyczna. Wydaje mi się osobiście, że tak. No przecież zakłada ona wybranie pewnych jednostek i pewnych możliwości. Sama nazwa nadczłowiek pokazuje, że dotyczy to kogoś, kto jest ponad człowiekiem. W pewnym sensie tak. Zakłada ona jakąś pogardę dla zwykłych ludzi, dla mas, dla tych, którzy nie są zdolni do heroicznego samoprzezwyciężania, jak i twórczego ustanawiania wartości. Trzeba uczciwie przyznać, że Nietzsche był zdeklarowanym krytykiem idei równości, rozumianej jako uśrednianie i triumf masowości. Widział w nich prostą drogę do ostatniego człowieka. Jego pisma pełne są pochwał dla jednostek wybitnych, dla wolnych duchów, dla arystokracji ducha. Pytanie, czy ten nacisk na wyjątkowość i wielkość jednostki musi automatycznie oznaczać pogardę dla innych i czy jest do pogodzenia z podstawowymi wartościami demokratycznymi. Temat jednak do dziś pozostaje przedmiotem gorących sporów wśród filozofów i historyków. Po drugie, pewna programowa niejasność i wieloznaczność samej koncepcji. Mimo że poświęcił jej swoje najsłynniejsze dzieło, Trzeba przyznać, że Nietzsche nigdy nie przedstawił systematycznej, precyzyjnej, jednoznacznej definicji nadczłowieka. Nie znajdziemy u niego podręcznikowej listy cech do odhaczenia na egzaminie. Nadczłowiek pozostaje raczej sugestywnym ideałem, poetyckim symbolem, pewnym kierunkiem rozwoju ludzkości, a nie gotowym, zamkniętym wzorcem. To oczywiście pozostawia szerokie pole do interpretacji, ale jednocześnie otwiera drzwi do nieporozumień i nadinterpretacji. Czy nadczłowiek to cel osiągalny tylko dla nielicznych, wybitnych jednostek, które mają niejako pociągnąć za sobą resztę ludzkości? Czy to raczej potencjał drzemiący w każdym człowieku, który można w sobie odkryć i rozwinąć poprzez samo przezwyciężanie? A może to wizja jakiegoś przyszłego, wyższego etapu ewolucji gatunku ludzkiego? Nietzsche zdaje się w różnych fragmentach swoich pism sugerować tak naprawdę różne odpowiedzi, co dodatkowo komplikuje jednoznaczną interpretację idei nadczłowieka. Zbliżając się do końca naszej dzisiejszej podróży przez meandry myśli Friedricha Nietzschego, spróbujmy zebrać i podsumować najważniejsze wątki dotyczące jego słynnej, choć tak często kontrowersyjnej koncepcji nadczłowieka. Kim więc w świetle naszej analizy jest ten nietzscheański Übermensch? Przede wszystkim jawi się on jako dynamiczny ideał, jako symbol najwyższego ludzkiego potencjału, jako cel i kierunek rozwoju, a nie jako gotowy, zrealizowany typ człowieka. Jego kluczowe, konstytutywne cechy to po pierwsze nieustanne samoprzezwyciężanie, czyli ciągła, świadoma praca nad sobą, pokonywanie własnych słabości, ograniczeń, lęków i tego, co ludzkie. To proces, nie stan. Po drugie, heroiczna odwaga do tworzenia nowych własnych wartości, wartości afirmujących życie tu i teraz, na ziemi, ustanawianych w świecie pozbawionym dawnych, transcendentnych gwarancji sensu i moralności. I po trzecie, to radykalna afirmacja życia we wszystkich jego przejawach, zarówno tych radosnych, jak i bolesnych, włącznie z akceptacją cierpienia i przypadkowości. Postawa amor fati, czyli miłości do własnego, niepowtarzalnego losu. W ostatecznym rozrachunku idea nadczłowieka pozostaje potężnym, fascynującym, choć i niewątpliwie niebezpiecznym, fundamentalnym wyzwaniem, jakie Friedrich Nietzsche rzucił całej ludzkości już ponad sto lat temu. W świecie, w którym, jak sam diagnozował, stare pewniki runęły, w świecie po śmierci Boga, postawił przed nami niezwykle trudne, ale i doniosłe pytanie. Czy jesteśmy w stanie sami, jako jednostki i jako gatunek, udźwignąć ciężar naszej wolności i naszej odpowiedzialności za sens?
Czy potrafimy naprawdę przekroczyć samych siebie, swoje wrodzone i nabyte ograniczenia, swoje lenistwo duchowe, swoją tęsknotę za komfortem i bezpieczeństwem? Stać się tym pieprzonym mostem ku czemuś wyższemu, co sami musimy stworzyć. Czy mamy w sobie dość odwagi i siły, by samodzielnie, bez zewnętrznych gwarancji i gotowych recept, nadać najwyższy sens naszemu własnemu ziemskiemu istnieniu i stworzyć wartości, które pozwolą nam powiedzieć życiu, nawet w jego najtrudniejszych momentach, gromkie i radosne tak. Nietzsche nie dostarczał łatwych odpowiedzi ani gotowych rozwiązań. Wręcz przeciwnie, zadawał dużo pytań i krytykował, a jego odpowiedzi są właśnie jak idea nadczłowieka, ciężkie do opisania. Jednak pozostawił nas z tym egzystencjalnym pytaniem, które wciąż wwierca się w naszą świadomość i być może dzisiaj, w naszych czasach pełnych globalnych wyzwań, kryzysów i niepewności co do przyszłości, wybrzmiewa ono z jeszcze większą, niepokojącą siłą. Dziękuję Ci za oglądanie. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Jest już nas aż sto. Dziękuję wszystkim, którzy subskrybują. Lecimy po tysiąc subskrypcji. A Tobie dziękuję za Twój czas i do zobaczenia w następnym odcinku za tydzień. Na razie, cześć.